W dzisiejszym odcinku z serii Najgłupsze wypowiedzi publicystów przedstawiam pięć najgłupszych wypowiedzi poety, pisarza, lewicowego aktywisty, publicysty krytyki politycznej pana Jasia Kapeli. Linki do cytatów znajdują się w opisie pod nagraniem. Jaś Kapela zajął szóste miejsce w plebiscycie Biologiczna Bzdura Roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego z następującą wypowiedzią. Wilki też żywią się głównie roślinnie. Oczywiście nie opierał się on wyłącznie na swoim przeczuciu, ale na naukowych faktach. W swoim artykule w Gazecie Wyborczej napisał: badania nad populacją w parku Yellowstone wykazały, że odchody wilków składają się aż w siedemdziesięciu czterech procentach z resztek z pokarmów wegańskich. Łukasz Sakowski, biolog, dziennikarz naukowy, twórca plebiscytu Biologiczna Bzdura Roku, zauważył, że w badaniach, na które powoływał się Jaś Kapela, było napisane coś innego, mianowicie w siedemdziesięciu czterech procentach odchodów znaleziono jakieś szczątki roślinne. Różnica w wypowiedzi wynika prawdopodobnie ze złego tłumaczenia oryginalnego tekstu. Zaznaczam przy okazji, że tekst artykułu Jasia Kapeli w Gazecie Wyborczej został już odpowiednio skorygowany.
Ja osobiście uważam, że nikt nie, nie, nie powinien zarabiać na przykład więcej niż milion złotych.
Okej.
Bo po co? Od tego szczęście jego nie rośnie, reszta powinna być dystrybuowana pomiędzy bardziej potrzebujących.
Okej. Okej.
Po co komu milion złotych? Może ktoś chce mieć dużo oszczędności, żeby w razie jakiejś niespodziewanej rzeczy, takiej jak na przykład poważna choroba, której wyleczenie kosztuje parę milionów złotych, móc praktycznie od ręki zapłacić za całość terapii i rozpocząć ją z dnia na dzień. Może ktoś chce zabezpieczyć przyszłość swoich dzieci, żeby mogły studiować na najlepszych na świecie prywatnych uczelniach. W sumie chyba wpadłem w pułapkę Jasia, ponieważ nikt nie powinien się tłumaczyć z tego, na co wydaje lub wyda swoje pieniądze. Nie powinno to interesować ani mnie, ani was, ani Jasia Kapeli. Jakiś czas temu bardzo dobrze odpowiedział posłance Lewicy Ryszard Petru.
Mam apel do PiSu i do Lewicy, nie, nie urządzajcie nam życia, naprawdę. Pozwólcie na wolność gospodarczą. Dajmy ludziom żyć. Nie, nie, nie urządzajcie nam życia na, swoi, na swoją modłę.
Nie wiem, czy ktokolwiek powinien zarabiać no właśnie dziesięć razy więcej od kogoś, czy on jest dziesięć razy lepszym piłkarzem od y, jakiegoś innego piłkarza?
Od kogo?
Nie wiem.
No.
Dokładnie tak, przecież są napastnicy wybitni, którzy bardzo wyróżniają się w swojej lidze, ale są też tacy bardziej przeciętni, którzy na przykład strzelają mniej goli. Tutaj trzeba brać pod uwagę wiele czynników, takich jak talent, ciężka praca, predyspozycje fizyczne, spryt, refleks i tym podobne. W tej konkretnej wypowiedzi chodziło o Roberta Lewandowskiego i Krzysztof Stanowski celnie porównał tego zawodnika do innych, słabszych piłkarzy z Bundesligi.
Na przykład, czy jest lepszy od Jakuba, od Macieja Rosołka z Arki Gdynia dziesięć razy?
Nie wiem, jak można być dziesięć razy lepszym piłkarzem od <laughs> kogoś innego.
No dość łatwo. Znaczy, to, to zależy od jakiego piłkarza.
dziesięć, dziesięć razy więcej goli strzela.
No. Strzelił czterdzieści jeden w tym sezonie, a na przykład cztery w Bundeslidze. Wielu zawod- większość zawodników nie strzeliło czterech.
No z tym faktu, że nie wiem, czemu służy, ma takie, ma takie astronomiczne bogactwo i pomnażanie majątków i dlaczego tak mało ludzi ma tak dużo i nie służy to rozwojowi społeczeństwa.
Krzysztof Stanowski zwrócił również uwagę na dosyć ważną wadę wprowadzenia limitu zarobków dla piłkarzy.
Czy tak powinien być skonstruowany świat i tak powinien być skonstruowany biznes, że firma nie płaci swoim pracownikom, płaci mało, a wszystkie zyski sobie kumuluje?
No oczywiście, że nie powinien tak być. Powinno się płacić godnie ludziom, tak żeby ich było stać na <laughs> godne życie.
Okej. Okej. Okej, no ale firma, która się dzieli ze swoimi pracownikami wypracowanym zyskiem, to jest dobra firma czy zła?
Ale to, no raczej powinna się dzielić swoim zyskiem, ale do czego zmierzasz?
Dzielić. Zmierzam się do tego, że Bayern Monachium to jest taka firma, wręcz powiedziałbym idealna, która dzieli się swoim wypracowanym zyskiem ze swoimi pracownikami, bo gdyby Robert Lewandowski zarabiał milion złotych, jak powiedziałeś, nie sprecyzowałeś czy miesięcznie, czy, czy rocznie, obie te sumy są dla niego za niskie, no to gdyby on zarabiał milion złotych, to znaczyłoby, że firma nie dzieli się wypracowanymi przez niego zyskami, przez Roberta Lewandowskiego zyskami z samym Robertem Lewandowskim, tylko jest jakiś zarząd, który te zyski kumuluje. Wydaje mi się to dość niesprawiedliwe. Wydaje mi się, że jeśli Robert Lewandowski sprawia, że firma Bayern Monachium dzięki niemu między innymi może w skali roku pozyskać od sponsorów za sprzedaż swoich usług, usług na rynku, na rynkach całego świata jakieś sześćset milionów euro. No i ten Lewandowski sprawia, że oni mają, zarabiają sześćset, a nie na przykład trzysta trzydzieści. No i wtedy taki Bayern myśli sobie, no to może my temu Lewandowskiemu zapłacimy tyle, żeby on te dwieście siedemdziesiąt baniek nadwyżki wypracował dla nas, a nie sobie poszedł do Chelsea i wypracował dla nich. I on otrzymuje wynagrodzenie za pieniądze, za, za pieniądze, które przynosi do klubu, za pracę, którą wykonuje.
W jednym z artykułów Jasia Kapeli napisanym dla Krytyki Politycznej możemy przeczytać dosyć nieszablonowy pomysł. Prawdę mówiąc, nieustająco mnie dziwi, że w czteroosobowych samochodach jeżdżących po mieście przeważnie siedzi tylko kierowca. Jest to absurdalne marnotrawstwo i zbrodnia, więc jeśli propozycja zniesienia prywatnej własności samochodów wydaje się na razie zbyt radykalna, to może chociaż zakażemy jeżdżenia samochodom, w których nie ma przynajmniej dwóch osób. To dosyć ciekawy pomysł, który w mojej opinii posiada jednak pewne wady. Co jeśli odwożę dzieci do przedszkola? Czy będę mógł sam wrócić do pracy domu? Czy będę musiał kogoś ze sobą zabrać? I to samo dotyczy tego, jak odbieram dzieci z przedszkola. No przecież będę tam jechał sam, więc pytanie, czy będę mógł tak zrobić? Czy będę musiał na przykład zabrać ze sobą sąsiada? Co z kierowcami ciężarówek, taksówkarzami czy kurierami? Czy oni będą mogli normalnie pracować? Krzysztof Stanowski również nie mógł zrozumieć logiki, która kryje się za tym pomysłem.
No jest taki pomysł.
Ale to jest chyba bez sensu, nie?
Dlaczego wtedy by się przemyśleć, czy jeśli myśmy zużywali mniej paliw kopalnych.
Ale to...
Myślę, że to się szybko rozwiąże. No, a
Ale ja teraz muszę po programie jechać do domu, w okolice Piaseczna powiedzmy, czy Lesznowoli i...
no to możesz kogoś zabrać po drodze.
Ale kogo? Ja wyjeżdżam na obwodnicę, tam nikogo nie ma, tam jest zakaz ruchu.
Nie wiem, kogoś um umówić się z kimś na tym, na apce.
Ale nikt nie chce do mnie jechać.
Może ktoś będzie chciał akurat.
Ale akurat nikt nie chce.
Nie ma, nie ma żadnych sąsiadów?
Ja, słuchaj, ja w lesie mieszkam. Mam ogromną działkę.
Nikt tam nie mieszka obok?
Parę osób. Jak samochód przejedzie, to jestem zdziwiony w ogóle.
No to możesz się z kimś dogadać. Hmm. No to fajnie. No w każdym razie możesz przynajmniej część drogi kogoś podwieźć.
No jak na przykład dziecko odwiozę do szkoły i potem wracam, to mogę wracać czy nie? Samemu?
No lepiej, gdybyś kogoś zabrał.
Jak ja mam kurwa spod szkoły kogoś, to policja by mnie chyba aresztowała.
No, na pewno do szkoły chodzą jeszcze jakieś inne dzieci, inni rodzice i być może ktoś mieszka w twoim rejonie.
No właśnie nie. No bo pisze, że, że, że zakaz jeżdżenia.
Ciekawe.
Dobra.
Dodatkowo naszła mnie taka refleksja, czy ktokolwiek policzył, ile osób po wprowadzeniu zakazu poruszania się samochodami spalinowymi tak naprawdę dla większości społeczeństwa przesiądzie się na komunikację miejską? Czy ktoś sprawdził, czy komunikacja miejska w dużych miastach będzie w stanie ogarnąć większą ilość pasażerów? Na koniec zostawiłem tweeta Jasia Kapeli, który został skierowany w stronę jego przeciwnika na Prime M M A. Skoro to będzie walka dobra ze złem, świata wartości ze światem zepsucia, to chyba jasne, że ziemowit skończy jak Popiełuszko. Chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego ta wypowiedź się tutaj znalazła. Ksiądz Jerzy Popiełuszko był torturowany i ostatecznie został zabity przez funkcjonariuszy S B. Nie mogę nawet opisać, jakich doznał obrażeń, ponieważ YouTube prawdopodobnie zablokowałby mi te nagranie za umieszczanie treści szokujących i drastycznych. Po czterech dniach Jaś Kapela postanowił jeszcze trochę podgrzać atmosferę. Ksiądz Popiełuszko skończył śmiercią tragiczną, męczeńską, bohaterską, wzniosłą, bolesną i trudną. Któż by nie chciał skończyć jak on? Czyż nie jest to śmierć ze wszechmiar godna pochwały? Jedno jest pewne, Jaś Kapela zrobił to wszystko tylko po to, żeby było o nim głośno. No i rzeczywiście jest i jeszcze przez chwilę będzie. Pozostaje pytanie, czy Jaś Kapela wolałby być znany z takich negatywnych treści oraz z tego, że weźmie udział w Prime M M A, czy jednak wolałby być znany ze swojej poezji, artykułów oraz walki o planetę? I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli macie pomysł, kto mógłby się znaleźć w następnym odcinku z serii Najgłupsze wypowiedzi publicystów i znacie jakieś głupie wypowiedzi tego publicysty, to swoje propozycje możecie mi zostawić w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.